Witajcie. Dzisiaj taka sytuacja, że po powrocie z van life'u dwutygodniowego trzeba będzie sprawdzić, czy jesteśmy w stanie zapakować w końcu motocykle do tego e, samochodu naszego po ostatnich modyfikacjach. Więc tak to wygląda na dzisiaj. Materace, pościel, poduszki trzeba będzie popakować w te pokrowce, złożyć łóżko, posprzątać wszystko pod i zobaczymy, co dalej. Z tej strony też trzeba będzie posprzątać. To wszystko musi wjechać ładnie tutaj, jedno na drugie, zestakować, żeby oczywiście, bo w tym, mniej więcej w tym miejscu będą e, kończyły się te właśnie uchwyty na przednie koło. Tutaj mamy już przygotowaną, przygotowany najazd i matę, którą rozłożymy na e, wykładzinę, żeby można było wprowadzić motocykle. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Gumowa wykładzina będzie obcięta na wymiar, żeby wiedzieć, do, do którego momentu tutaj dosunąć uchwyty. Jak widać, Asia się tutaj bardzo dobrze sprawdza.
Jako tania siła robocza.
Jako precyzyjna siła robocza, a nie tania. Ty. O. I kolejne. Mamy to. Teraz te uchwyciki pójdą do środka. Motocykl już czeka. Zmierzony, żeby od łóżek, jak się zamknie drzwi, można było spokojnie go wstawić. Przepraszam. Ja tu idę. czterdzieści cztery. I tu czterdzieści cztery. Próba generalna.
Różnica między nami jest taka, że ja pani zachowawcza. Najpierw bym wprowadziła motocykl, sprawdziła, czy uchwyt jest we właściwym miejscu, a potem go przykręciła. Pan inżynier?
Pan inżynier mierzy i ma być dobrze.
I to by się przydało jeszcze tak. I tu też by się przydało jeszcze tak. Pamiętacie, że mamy tu moonboxy? Jak wyszło? Idealnie.
No, powiem Ci, że na styk.
Brawo mierniczy, teraz sprawdź, czy drzwi się zamkną.
Nie. W ogóle nie działa. Już wiemy dlaczego. Ponieważ tu jest taka odległość, a tu jest taka odległość.
Hmm. I co?
Taki inżynier jak z koziej dupy trąba.
Jeden jest, co prawda <laughs> trzeba go przesunąć. Znaczy uchwyt trzeba przesunąć. To pora na drugi. To ja się cofnę w bezpieczne miejsce. Drugi siedzi. No i testing, testing, zamykanie drzwi.
Twój siedzi.
Mój siedzi. Brawo, Halinka. Dobra, Halinka.
A mój nie. Psia korba.
No. Myśl, kombinuj.
No nie no, co, co najmniej pięć, jak nie dziesięć centymetrów do przodu. Te sześć, czyli tyle co profil jest, trzeba przesunąć go do przodu. To będą się lepiej mijały kierownice, co będzie nawet dobrym, dobrym rozwiązaniem.
Okej. No to próba numer dwa. Za chwilę. To teraz.
No, do mnie. No, wydawałoby się, że jakoś tak.
Ja nie sięgnę.
Przesunięte. Zobacz, o, już się ściemnia. Uhuhu. Masz, nagrywaj. Próba numer dwa.
Nic nie widać. Ciemność widzę, ciemność. No chyba działa, ale potrzebuję się doświetlić.
Uwaga, zamykam.
Okej.
Ile jest?
Dwa centymetry.
Tyle co tutaj? Tu jest,
No nawet odrobinę więcej.
tu jest centymetr.
No to u ciebie są ze dwa.
No i dobrze, no. No to dziękuję bardzo za uwagę.
Czyli jaki jest finał tego doświadczenia? <laughs> Mamy motocyklowego campervana. Oh yeah! To bajki stoją, super, ale trzeba było sprawdzić, czy zmieści się reszta bambetli. Daniela materac, poduszki, kołdry, pościel. Mój materac. Na podłodze mieszczą się tutaj boksy. Tu pozostałe boksy też się zmieściły. I zostały nam do włożenia dwie rzeczy, których nie będziemy teraz wkładać, ale wiemy już, że się zmieszczą, czyli pokrowiec z krzesłami kempingowymi i stolikiem. On wejdzie na sztorc pomiędzy motocykle bądź na górę, a tu się zmieszczą nasze M X-owe torby z rzeczami motocyklowymi. Oficjalnie mamy campervana do przewozu również dwóch motocykli.
Bez konieczności zdejmowania może trochę kontrowersyjnej wykładziny. Zobaczcie, tutaj ładnie wszystko pasuje. Szyba od C R F-ki mija się elegancko z Moonboxem. U mnie tam trochę dotyka lusterko, ale można je zdemontować i będzie niżej, będzie idealnie. A jeżeli chodzi o szybę, to no, powiedzmy dwa centymetry luzu będzie. Hello.
Udało się.
Z tyłu jeszcze leży najazd, on pewnie pójdzie pod któryś bok. Wszystko działa jak należy.